Janka Matyska, zapraszam na Gnieźnieński Informator Kulturalny. Pierwsze Liceum Ogólnokształcące zaprasza 6 kwietnia o 10 na drzwi otwarte. Zachęcamy gimnazjalistów do udziału w pokazach chemicznych, fizycznych, biologicznych i informatycznych. 6 kwietnia o 16 odbędzie się w kawiarni Staromiejskiej wernisaż wystawy Pracowni Witrażu Miejskiego Ośrodka Kultury. Ekspozycja czynna będzie do 22 maja. Miejski Ośrodek Kultury zaprasza na spotkanie z kulturą turecką, Turcja i Stambuł. Spotkanie odbędzie się 6 kwietnia o 17 w sali widowiskowej. W programie m.in. muzyczne, kulinarne i inne niespodzianki. Dyrektor Biblioteki Publicznej Miasta Gniezna zaprasza na spotkanie autorskie z Krzysztofem Szymoniakiem oraz na promocję pierwszego i drugiego tomu esejów okołofotograficznych Fotografioły. Odbędzie się także wernisaż wystawy fotografii Gniezno Antywidokówki, czyli 29 prac Szymona Słupnika. Spotkanie odbędzie się 11 kwietnia o 17 w bibliotece przy ulicy Staszica. Miejski Ośrodek Kultury zaprasza na wykład Sebastiana Mazurkiewicza Bitwa pod Wrześnią Sokołowem 1848. Wygrana czy przegrana? 11 kwietnia o 18 w sali widowiskowej. Kabaret Ogień w Szopie zaprasza na program Seks, Miłość i Śmiech. 13 kwietnia o 16 w sali widowiskowej Miejskiego Ośrodka Kultury. Miejski Ośrodek Kultury zaprasza na Festiwal Polskich Filmów Krótkometrażowych Shortwaves 19 kwietnia o 19 w sali widowiskowej. MOK zaprasza również na trzecie przesłuchania do drugiej edycji Kalejdoskopu Talentów 20 kwietnia o 17 w sali widowiskowej. Zgłoszenia do 19 kwietnia. Regulamin oraz karta zgłoszenia dostępne na stronie www.mokgniezno.pl. Na dziś to wszystko. Dziękuję. Do zobaczenia.